Cześć, witam wszystkich na moim kanale w kolejnym odcinku, który będzie kontynuacją tworzenia tej przynęty, a więc jak zrobić taki gumowy ogon lub gumowe ogony, których już tutaj trochę narobiłem. Cały odcinek będzie podzielony na dwa etapy, tak aby każdy sobie mógł obejrzeć tylko to, co go interesuje, lub zachęcam cały odcinek. Pierwsza część to będzie tworzenie modelu, a druga część tworzenie formy, która teraz wygląda tak. Z samego odlewania jakiegoś tam większego odcinka na razie nie planuję, chyba że będę coś niedługo odlewał, to wtedy może coś tam nagram. Na razie wystarczy taka okrojona wiedza, że rozgrzany plastizol pakuję taką pompką w tą formę i tak wygląda po studzeniu finalny efekt. Tak czy inaczej to nie będzie taki film z cyklu ej, zobaczcie, jak świetnie mi wychodzą takie gumowe ogony, bo ja robiłem to wszystko od podstaw i napotkałem na kilka takich trudności, które teraz inaczej bym rozwiązał, ale no nie chodzi o to, żeby pokazywać wszystko idealnie, że wszystko się wie, bo tak nie jest. Lepiej się uczyć na czyichś błędach, dlatego te błędy lub takie trudności będę pokazywał w tych filmach. Ja teraz zrobiłbym to nieco inaczej, na przykład w samej tej przynęcie, w tym korpusie, samą wkrętkę jakoś z przyzwyczajenia, jestem praworęczny i wszystko skręcam, oczka, wszystkie stelaże zarabiam w prawą stronę i tym razem tak samo skręciłem tą spiralę w prawą stronę, przez co gumowy ogon muszę nakręcać w lewo. Dla mnie to jest trochę mało intuicyjne, ale już o tym pamiętam, no nie przeszkadza mi to. Ale teraz, gdybym robił, zrobiłbym to już bogatszy o tą wiedzę inaczej. Tak samo było przy produkcji tego ogona. Teraz może bym go zrobił w inny sposób. Nie mówię, że ten sposób był zły, po prostu chyba bardziej pracochłonny. Jeśli chodzi o testy tej przynęty, ja pierwszy ogon jaki miałem, bo już pierwszy był dziabnięty przez szczupaka i go urwałem. Malowałem go markerami i malowałem go w ten sposób, bo tak mi się wydawało, że to fajnie wygląda z takim ogonem. I tutaj te prążki, te paski robiłem tu po grzbiecie. Jak się okazało, no nie zawsze to, co nam się wydaje, że jest ładne, Współpracuje to w wodzie, jak to się mówi, wędkarze kupują przynęty oczami, a ryba to je widzi inaczej. Chodzi o to, że ten ogon jest pływający i kiedy przynęta ta powoli sobie opadała, ogon czasami lubił się tutaj zahaczyć za kotwicę. Później musiałem to szarpać, ta przynęta nie pracowała i najgorsze by było to, gdybym już w pierwszym rzucie taką szczepioną kulkę gdzieś przeprowadził przez łowisko i wtedy już miejscówka, można by powiedzieć, spalona. Dlatego następnym razem ogon przekręcam do góry, on już jakoś się tak lepiej nawet sam pod tym ciężarem skręca, a przy opadaniu silikon jest pływający i unosi się do góry, przez co zapobiega się plątaniu. Taka mała, można by powiedzieć, nieistotna rzecz, a taki ma wpływ na przynętę. I od tej pory będę tą przynętę właśnie tak zbroił i malował te ogony w tej pozycji. Także tyle wstępu. Ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Tak jak mówiłem, dwa etapy. Jeśli ktoś się interesuje, załóżmy, tylko tą formą, jak zrobić, ma na przykład swój już gotowy, ulubiony wobler i chciałby go skopiować, także może sobie przewinąć, bo ten sposób jest nie tylko dobry właśnie na ogony oczywiście, a najchętniej zapraszam do obejrzenia całości. Także ja już nie przedłużam. W międzyczasie coś skomentuję, właśnie teraz bogatszy o tą wiedzę, jak to teraz widzę. I miłego oglądania. Tworzenie modelu. Materiał, jaki wybrałem, jest to termoutwardzalna glinka.
Czy trzeba używać gumowych rękawiczek? Trzeba, ponieważ będziecie zostawiać swoje linie papilarne. Nie może to być ani za grube, ani za cienkie, ale takie dobre 2-3 mm musi mieć.
Za wykrojniki posłużyły mi takie dekielki z pierwszego względu, że po prostu pasowały mi kształtem do modelu, a drugi taki aspekt to muszą mieć dość takie cienkie, ostre krawędzie, aby łatwo się werżnęły w ten materiał.
Teraz sobie myślę, że być może lepiej by było, gdybym ten ogon wyciął sobie po prostu z pleksji. Wtedy na pewno cała grubość byłaby jednolita. Nie musiałbym tego jakoś szczególnie obrabiać, może jedynie przypolerować, aby było gładkie. Ale ten materiał ma o tyle wyższość nad pleksji, że pozwala sobie na przyjmowanie różnych struktur. To znaczy mogę coś sobie na tym odcisnąć, mogę sobie dodać, mogę, jeżeli mi nie wyjdzie, jeszcze raz to poprawić. Na przykład wałek, który bym turlał gdzieś grzebieniem, wyjdzie prążkowany, a to mi się przyda do poczwarek. Także widzę jeszcze w tym materiale potencjał.
Czas na korpus.
Korpus, który teraz wykonuję, wygląda na prosty i że go zrobiłem naprawdę bardzo szybko. No i faktycznie tak było, ale tylko wtedy, <laughs> jak już doszedłem do tego, jak go zrobić. Wcześniej chyba podchodziłem do tego z 9-10 razy, robiłem na różne metody. Najpierw chciałem zrobić dwie połówki bliźniacze, później je skleić, później próbowałem obklejać tego jerka i kontynuować ten kształt, aby pasował tym tułowiem. No wymyślałem cuda na kiju, a jak się okazało, najprostszy sposób okazał się najlepszy.
Dobra, teraz według instrukcji trzeba by to upiec. Tylko mam nadzieję, że jeżeli nie dałem rozdzielacza jakiegoś czegoś tłustego, nie chciałem tu chemikali używać, ponieważ będę to normalnie piekł w domu i nie chciałbym tam narobić jakiegoś smrodu od silikonu czy od czegoś. Utwardzić w piekarniku w 130 stopniach około 10-15 minut. Tak wyczytałem i tak zrobię. Kelner. Tu na przykładzie tego kawałka mogę Wam pokazać, co to jest w ogóle za materiał. Po upieczeniu to jest ni to kamień, ni guma, chociaż bardziej bym to obstawiał, o, jak taka guma, taka podkładka to jest. Wcale to aż tak łatwo tego nie można przerwać. Podoba mi się to.
Jest to dość twarde, ale nie na tyle, żeby...
I tu się pojawiły pierwsze jakieś problemy typu pęcherzyki powietrza, chociaż już wcześniej zrobiłem taki model, ale zapomniałem, że będę musiał go upiec i go przykleiłem do stołu i musiałem wszystko od nowa robić.
Są tu takie ubytki. Będzie to pewnie trzeba albo wyszpachlować, albo dać dużo podkładu. Czymś tu na pewno trzeba uzupełnić, tak to zostać nie może. Natnę tu rowek, w który wsunę ogon. Później to wszystko zakituję, wyrównam i spróbuję zrobić odlew tego ogona. Działam. Całość poszpachlowałem, tak jakby nie było tych ubytków. No i teraz powoli będę to szlifował. Znaczy szlifuję cały czas, bo to już jest druga warstwa.
Szpachla, jaką używam do jerków, do szpachlowania, do handmade'u, chociaż dużo pracuję w drewnie, wcale nie jest przeznaczona stricte do drewna. Jest to chemicznie utwardzalna, zwykła szpachla samochodowa, taka z utwardzaczem mieszana. Moim zdaniem nie ma nic lepszego, ja już nic innego nie kombinuję. To mi się sprawdza. Ma taką zaletę, że szybko się utwardza, szybko można to szlifować, można dodawać w krótkim czasie kilka warstw, także ja nie szukam niczego innego. Szczeliny między tymi dwoma elementami wypełniam poksyliną, którą później i tak będę musiał jeszcze przeszlifować i wypolerować. Całość po przeszlifowaniu dokładnie odpylam, odtłuszczam i maluję białym podkładem akrylowym.
Aby powierzchnia była gładka i śliska, pozbawiona wszelkich porowatości, a dzięki czemu nasz model, a później odlew będzie równie gładki, całość maluję lakierem poliuretanowym.
Tak wygląda mój prototyp. Jest przeszlifowany w miarę na gładko. Jeszcze mógłbym go troszkę dopracować, ale mi to nie będzie przeszkadzać i mam nadzieję, że szczupakom też. Po co to jest? To będzie mój jakby wlew do formy. Akurat podpasowałem sobie taką rurkę, ponieważ tutaj ta średnica tej rurki odpowiada wlewowi pompki, którą będę wlewał później plastizol.
Tworzenie formy. Tu przydają się klocki z dzieciństwa lub naszych dzieci. Zaleta tych klocków jest taka, że służą nam na bardzo wiele form. Choć ja wcześniej robiłem na przykład formę z żywicy i był tam użyty taki utwardzacz, który aż wszedł w reakcję z klockami, dlatego no, trzeba uważać, co się gdzie stosuje, ale do silikonu to takie klocki starczą do końca życia.
No i tak wygląda wtopiony model do połowy w techniczną plastelinę. Zrobię jeszcze kilka takich okrągłych otworów. To będą takie punkty zaczepne do składania dwóch połówek tej formy. Ciągnę to całe, a z drugiej strony jak będę odlewał, odwrócone, utnę to kawałek.
Nie wiem, czy dwie starczą. Myślę, że jeszcze jedno tu, żeby przy wciskaniu było pewniejsze, żeby tutaj przy tym gnieździe mi się nic nie przesuwało. I nie wiem, czy by jeszcze tu nie dodać. Ok. Teraz przed odlaniem jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Trzeba ustawić poziomy. Ja to robię tak, że małe kulki plasteliny wkładam pod deseczkę. Tu pod nóżki. I teraz, no w sumie już jest dobrze. Gdyby było trzeba, lekko docisnę w tą stronę. Nie trzeba się bawić w jakieś podkładki, karteczki. Gotowe do odlania. Mam tu przygotowany już silikon formierski. Odlałem sobie go tak mniej więcej na oko, ile myślałem, że mi wyjdzie. Jest to MM940 i do tego dostałem katalizator czerwony. Nie wiem, zawsze miałem niebieski. Nie wiem, czy jest szybszy, czy nie, ale najważniejsze, co trzeba zapamiętać, to to, że proporcja jest 100 do 5 wagowo. Także musi być do tego przygotowana waga. Mamy 134,6. Szybko licząc, to będzie 6,7 wagowo.
A więc dolewam 6,7 gram utwardzacza i wszystko dokładnie mieszam.
No już myślę, że będzie ok. Są różne metody. Niektórzy najpierw robią taką cienką warstwę, rozciągają tu po modelu. Inni leją w jedno miejsce i pozwalają, aby to powoli się tak zalewało. Ja zawsze robiłem to tą metodą właśnie, że lałem w jedno miejsce, no i zawsze mi to jakoś wychodziło. Najlepiej jest to lać cienkim takim strumieniem, aby te pęcherzyki powietrza, które by się wydostawały z tego Kubka miały gdzie jakby się rozedrzeć na tej cienkiej powłoce. Bo jeżeli, że tak powiem, chlusłoby się tak od razu z grubej rury, to te pęcherzyki powietrza mogłyby być tak jakby przylane i ciężko by im było się wydostać spod powierzchni.
Tu nie ma co się śpieszyć, to nie jest jakaś szybko wiążąca żywica, gdzie mamy tylko 4 minuty. To i tak musimy zostawić na kilka godzin. Ja to nawet zostawiam nawet na drugi dzień.
Teraz można troszkę pomóc, żeby te bąbelki się wydostały. Można po prostu tak trochę popukać całą formą. A ja też biorę szlifierkę oscylacyjną i obok gdzieś na stole przytnę tutaj trochę te wpusty, ponieważ wystawały aż na przelot, a ja nie chcę takiej grubej warstwy lać teraz jeszcze. Jakie to jest elastyczne. Tu mam do porównania z niebieskim utwardzaczem. Się wydaje, że niebieski jest nieco twardszy. Chociaż to może jeszcze jest za świeże? No nie wiem, ale bardziej miękkie się wydaje.
Wszystkie ścinki, takie niby niepotrzebne skrawki silikonu, ja zostawiam. Później można to pociąć na małe kawałki i dorzucić do następnych form jako wypełniacz.
Teraz to wypędzelkuję, że tak powiem, w środku do czysta. Nadbuduję tu troszkę, żeby wpust był w środku, czyli może o jeden klocek. Później pójdzie rozdzielacz. To może być mydło w wodzie, mydło w płynie. Może być pasta do butów. Niektórzy używają jakiejś ropy. Ja używam mydła.
Najważniejsze teraz są tutaj te przyległe do prototypu krawędzie, bo jeżeli coś tu zostanie, to później będzie to odzwierciedlone na naszym odlewie. Także tu musi być czysto. Tu jeżeli będzie jakaś nadlewka czy coś, to nic, to po prostu tak będzie tylko estetyczne <laughs> wrażenie. Ale coś będzie przylegało do prototypu, tak nasz ogon też będzie miał tą samą wadę. Można to wykorzystać w sumie w dwojaki sposób, bo jeżeli teraz nakleiłbym tu jakiś napis, nasz odlew też będzie miał napis, na przykład logo. A ja zrobię gładki. Staram się to dość dokładnie wyczyścić, ale broń Boże, choćby nie wiem jak kusiło, próbować to teraz odrywać, bo póki to jest teraz takie zaciśnięte w tej gumie, to przylega najbardziej, a później już się w tym samym miejscu, już w ten sam sposób nie uda tego osadzić, tak żeby to było przyklejone. I będzie tylko problem. Także broń Boże tego teraz tam ruszać. Okej, buduję dalej, wyżej. A więc trzeba zobaczyć, co z tego wyszło. Tu na końcu wygrzebałem z tego kubka widocznie biały silikon. Jeszcze się nie utwardził i wątpię, żeby w ogóle się utwardził, bo te białe plamy to znaczy, że to był nie do końca dobrze wymieszany silikon, ale poza tym wszystko się udało. Trochę się kleiło przy rozwarstwianiu. Myślę, że co z tego będzie. Teraz skalpelkiem te wszystkie nadlewki trzeba będzie poucinać, czy nożyczkami, chociaż może. A całość i tak oprawię jeszcze z dwóch stron w drewnie, żeby lepiej się trzymało i żeby można było to ściskami ściskać przy odlewaniu plastizolem.
I teraz najciekawszy element tej układanki, czyli co tam jest w środku, jak to wyszło. A wyszło dość przyzwoicie, bez żadnych poszarpanych brzegów. Jest gładkie, lśniące. Mi do takich handmade'owych spraw jak najbardziej wystarczy. Mam nadzieję, że i Wy będziecie mogli sobie teraz zrobić taką formę i odlać sobie coś gumowego dla siebie.
I do wody.
Także pozdrawiam i do zobaczenia.